Witajcie kochani po raz nie wiadomo który, druga część warsztatu, której tytuł brzmi e, ta część to będzie karma, nie? I ja wiem, że to już niektórzy mogą mieć alergię na to słowo. Bardzo modne jest teraz stwierdzenie na środkach masowego przekazu. Chodź, chodź kochana, chodź Gosia. <laughs> Że już mają dosyć, że karma nie istnieje, że karmy nie ma, że już się uwolniliśmy i tak dalej. No wiecie, każdy ma swoje poglądy, ja to szanuję. Natomiast dla mnie sprawa jest prosta. Słowo karma jest po prostu określeniem pewnej relacji przyczynowo-skutkowej, która dzieje się w światach materii. Czyli my jesteśmy istoty duchowe tu w ciałach ziemskich i schodząc w niższe wibracje, niższe znaczy bardziej zagęszczone, to nie znaczy, że złe, e, doświadczamy mechanizmu działania, że coś się zadziało i jest tego skutek. I to jest proste. To, czy to nazwiemy karma, czy to nazwiemy biedronka, szczerze mówiąc, to mnie nie interesuje. Nie? Mnie interesuje, że taki mechanizm jest wszędzie. I ten mechanizm przyczynowo-skutkowy, on dla mnie, tak jak ja pracuję sama ze sobą, jak pracuję z klientami, e, ciągnie się przez cały świat materii. W świecie duchowym, ale w takim najwyższym, tak, przy źródle, w źródle nie ma karmy, <laughs> ponieważ wszystko wibruje jednakowo. Nie? Natomiast schodząc tu, wcielając się w różne ciała, bo na Ziemi mamy takie ciałko, na innych planetach, na innych wymiarach mamy inne ciałko. W, tych, w tym ciele czy w tym zagęszczeniu coś robimy i to wywołuje skutek. I to jest dla mnie prawo karmy. Prawo karmy nie jest tylko przyniesione pięć tysięcy lat temu e, przez e, w Indiach jako motywacja do tworzenia sekty, se, sekty, potworzenia różnych podziałów społecznych, tak? Kast, jak to się ładnie mówi, nie sekt, tylko kast. Chociaż oni to wykorzystali, to jest prawo, które jest znane w zasadzie od początku Atlantydy, nie? Czyli prawo e, przyczyny i skutku. I dla mnie to prawo obowiązuje we wszystkich światach materii, obojętnie czy to jest Ziemia, czy to jest Nibiru, czy to jest, to, czy to są inne historie. Więc nie stresuj się, czy karma istnieje, czy nie istnieje, bo jeśli siedzisz dla mnie, jeżeli siedzisz w świecie materii, wykonasz ruch, wykonasz jakieś działanie i coś za tym idzie. Natomiast ja bym chciała, żebyśmy mieli świadomość, że Że karma to nie jest przekleństwo, to nie jest zło Boga, zresztą którego Boga, trzeba od razu się zastanowić, ponieważ mamy dużo wgranych programów różnych bogów, a tu trochę ich było na tej ziemi. Bo w zasadzie co jeden z większy z kosmosu z mocą, to od razu zostawał Bogiem. To była kiedyś fajna może i fucha, ale karmę to mają teraz straszną. Więc zastanów się, w jakie wchodzisz, jak płynie twoje życie, to jest przede wszystkim, i jaki mechanizm możesz zauważyć w swoim życiu. Dlaczego dzieje się tak, a nie inaczej, nie? Bo jest akcja i reakcja. Akcja i reakcja. I to jest właśnie to słynne słowo karma albo biedronka. To zależy, jak sobie tam nazwiecie, nie? I ważne jest, żeby dzisiaj, w dzisiejszych czasach mieć świadomość tego, że tak jak mówię, karma nie jest przekleństwem, karma jest po prostu pewną lekcją do nauczenia. Czyli jeżeli w tej chwili czujesz, że jesteś dobrą mamą, dobrym ojcem, to po prostu przepracowałeś, zrozumiałeś to, tak? Jeżeli czujesz, że jesteś w tej chwili na, w sytuacji finansowej, która ciebie satysfakcjonuje na ten moment, daje ci bezpieczeństwo, to znaczy, że masz to zrozumiane i odpuszczone. I idziesz dalej, nie? Idziesz dalej. I to jest najważniejsze. To jest najważniejsze. Jesteśmy tutaj jako istoty duchowe, tak? Jako te istoty boskie w ciałach ziemskich i doświadczamy na tej planecie pewnych wydarzeń, pewnych lekcji. Ta karma może się ciągnąć, ja mówię, jeszcze z innych planet. Karma nie dotyczy tylko planety Ziemi. Karma dotyczy światów materialnych. To jest bardzo rozbudowane, nie? I to widać, jak czasem ludzie sobie przypominają, że ktoś ich jeszcze tam ściga z kosmosu zupełnie innych światów za coś tam. On, nie, on ściga dlatego, że podpadłeś mu na innych planetach, nie? Albo w innych wymiarach i ściga cię dalej. Czyli on dalej ciągnie w sobie na przykład nienawiść do ciebie i chce cię zlikwidować. No może takim dramatyczny, ale to jest bardzo <laughs> przykład, ale to jest bardzo taki adekwatny. Więc nie bój się tego słowa, tylko sobie powiedz, okej, jestem tutaj, boskość jest we mnie, mam ciało, umysł, dobra, mam za sobą dużo różnych doświadczeń, mniej lub bardziej zrozumianych. To nie jest tak, że jest to zemsta jakiegoś Boga, czy losu, czy świata, nie? E, druga rzecz, którą trzeba zrozumieć, to trzeba zauważyć mechanizmy w swoim życiu, e, gdzie ta karma się powtarza, bo karma ma, bardzo fajnie daje lekcje poprzez powtórki z rozrywki, nie? Bo, no może niekoniecznie czasem jest to rozrywka. E, najprostszym przykładem jest, e, są relacje. Zastanów się, jeżeli ciągle przyciągasz pewien określony typ, nie wiem, mężczyzny, kobiety, o pewnych określonych cechach, no to coś nie zrozumiałaś z tych relacji. Można kaszleć spokojnie, nie dusić się tam. <laughs> E, to coś nie zrozumiałeś z tych relacji, nie? A wszechświat jest mądry, więc jeżeli nie zroz-, nie zrozumiałeś, przepraszam za określenie, z pana Zenka, nie? Lekcji z Zenkiem, to przyjdzie ci y, inny Karol, załóżmy, który będzie bardziej spotęgowany i on już tak musi cię ruszyć, żeby coś do ciebie dotarło, że hello, coś we mnie jest nie tak, skoro przyciągam taki rodzaj, taki model, e, model, e, załóżmy, mężczyzny do relacji, nie? To działa oczywiście też w drugą stronę, nie wiem, kobiet do relacji, czy mężczyzn do mężczyzn, obojętnie. E, płeć, płeć jest umowna. Więc w związku z tym tutaj trzeba by było zauważyć to, jeżeli mi się coś powtarza, nie wiem, e, powtarza mi się na zasadzie, e, nie wiem, e, z pieniędzmi, e, że mam i za chwilę nie mam. E, zarobię i znowu nie wiem, tak? Pracuję i znowu nie mam tych pieniędzy. To znaczy, że jest pewien jakiś mechanizm, nie? Karma lubi się powtarzać. Póki nie zrozumiesz tego, nie? Tak naprawdę tutaj dzisiaj na warsztacie, jak pracujemy od wczoraj, doszliśmy do wniosku, że e, życie jest piękne i, e, i uczymy się w tym roku dwudziestym trzecim, gdzie to jest rok pod astronomicznym patronatem Marsa, e, czyli szybkie, konkretne decyzje, ale to jest bardzo mocna energia, która albo pomoże ci, albo zasili ci twoje pozytywne zmiany, czyli naprawdę takie zmiany mocne, o które marzyłeś przez wiele, wiele lat, albo po prostu, jeżeli nie wytrzymasz tej wibracji, pociągnie cię w two- z twoim ego w dół. Więc następuje w tym roku dwudziestym trzecim takie jeszcze mocniejsze rozdzielenie, nie? Jeszcze mocniejsze rozdzielenie. I to jest bardzo fajne, ponieważ energię można wykorzystać do wszystkiego. Energia może cię dobić, ale energia również może cię wzmocnić. Więc na ten moment zastanów się, co takiego na twojej, w, te, w twojej płaszczyźnie życia jest do uzdrowienia, czyli co w życiu ci nie pasuje, nie? Bo to jest najszybciej można rozpoznać. Co mi w życiu nie pasuje, w związku z tym, aha, zastanawiam się, to jest moje, to jest nie moje, nie? Patrzę, badam, pracuję ze sobą. Metod w tej chwili pracy ze sobą jest mnóstwo i nieskończone. Ja nie analizuję, która jest lepsza, która jest gorsza. Dla mnie ona ma być skuteczna w krótkim czasie. To nie jest tak, że to już nie jest czas na terapię pięćset lat, nie? Czy pięć lat, bo taka jest koncepcja metodyczna. Nie. To jest krótkie, konkretne, idziesz, wiesz, czy masz problem, idziesz, szukasz rozwiązania, nie? Szukamy rozwiązania w sobie, bo te osoby, które wszystkie przychodzą dookoła nas, czyli słynne kruki Asi, które dzisiaj tu wyszły, tak, są tylko po to, aby pokazać ci, nie? Każdy jest lustrem, każda sytuacja, każdy kruk <laughs> jest lustrem, nie? O co chodzi, nie? Co tu się dzieje, nie? Że mi się to przydarza. Dlaczego tak naprawdę to przyciąga? Nie? Bo to jest zasada lustra. Ty jesteś lustrem dla kogoś innego, a rzeczy, które się dzieją, one nie są przeciwko tobie, tylko dla ciebie, nie? Zmieniamy perspektywę, obserwujemy. Tutaj dzisiaj i wczoraj też rozmawialiśmy, że Zaczynamy stawiać bardziej, my ludzie wrażliwi, zaczynamy bardziej stawiać granice. Bo słuchajcie, kochani, to, że jesteś wrażliwa, sensoryczna czy dobra, to nie znaczy, że masz być wykorzystana, już nie będę brzydkiego słowa określać, wykorzystywana totalnie przez innych ludzi. Nie. Rok dwudziesty trzeci, po to jest ten Mars, który wchodzi w ciebie, ta energia też dodatkowo, po to, abyś umiał mądrze, umiał, umiała mądrze stawiać granice. Mądrze to znaczy, że jest to rozwojowe dla ciebie, rozwojowe dla ciebie, a innym to nie szkodzi. Nie? Oczywiście są dylematy, nie szkodzi, bo żyjemy z rodziną, z partnerem, z dziećmi, jesteśmy, mamy układy swoje w pracy, ale to trzeba bardzo dogłębnie przeanalizować, tak? I jeżeli stawiasz granice, uczymy się stawiać mądrze granice, tak? To nie chodzi o to, żeby jechać z mieczem, tylko tu chodzi o to, żeby, bo dzięki temu wzrastamy, żeby tak wymyśleć, tak to poczuć, żeby zrobić to w najlepszym momencie, nie? I wyjść już e, te lata, które nadchodzą, cokolwiek się dzieje dookoła, bo my wiemy, że jakby Ziemia się rozdziela na dwa światy, nie? No ale w jakiś sposób też ci, którzy więcej czują, więcej odczuwają, dalej żyją, nie? My żyjemy tutaj, można powiedzieć, w świecie tym normalnym, nie? Nie dać się przestraszyć. Rok dwudziesty trzeci jest rokiem też bardzo burzliwym, uważam, że dwudziesty czwarty też będzie, więc nie dać się zastraszyć, nie? Zawsze na wszystko, cokolwiek się dzieje, jest rozwiązanie. Możesz tego rozwiązania nie znać, ale wychodzisz z opcji, dobra, jest akcja, tym razem jest twoja reakcja, nie? Na to, co się zadziało. I to jest bardzo ważne, nie? Żeby sobie powiedzieć, okej, mam lekcję od życia, to może ten mi pokazuje, może ten, szukam rozwiązania, szukam metody, aby uwolnić siebie od tego czegoś, nie? Które znalazłem, jak najszybciej, jak, naj, e, jak najskuteczniej. Żadnych pięćset lat terapii. E, szukamy różnych rozwiązań, bo teraz są naprawdę fantastyczne metody, różne, różniaste i bardzo, bardzo szybkie i skuteczne. E, druga rzecz, która jest bardzo ważna w naszym rozwoju, też związana z karmą, jest to, aby też zaakceptować w sobie, że nie ma na tej planecie dziewic i świętych, bo nigdy nie było, tylko tu są dusze, które przychodzą z różnych światów, a cały czas przychodzą z jeszcze różniejszych światów i one doświadczają. Każdy z nas ma światło w sobie, ten oczywiście, kto posiada duszę, ale również ma swoje ciemności. Więc pracując ze sobą, patrzysz, podchodzisz uczciwie do siebie. Jak ja to mówię, nigdy nie mów nigdy. Nie? I możesz tego, twój mózg może to odrzucić, ale tam w środku, w podświadomości może być hasło, że może kiedyś coś zrobiłeś, nie? Niekoniecznie fajnego. Pamiętamy, Ziemia jest dualna. Tu masz lekcję dualności, więc nazywamy, to jest dobro, to jest zło, nie? Ale to są tylko doświadczenia. Na, jak to Szekspir mówił, na tej scenie na ziemi, na scenie zwanej życiem, jesteśmy tylko aktorami, nie? I teraz najlepiej jest według mnie grać sztukę własną, <laughs> nie?
Czyli e, niekoniecznie jest to, prawda, e, tylko je, teatr jednego aktora, nie? Bo wcho- trzeba wchodzić w interakcję z ludźmi, bo po to tu jesteś, jesteśmy też na ziemi, ale zastanowić się, tak, jaką rolę ja tu gram, z kim gram, albo kto ze mną gra i czy mi odpowiada ta osoba, nie? Do, do mojej takiej czystej, zdrowej relacji. Jesteśmy uczciwi, szczerzy wobec siebie. Już jest dosyć czasu, prawda, ściemniania siebie, że a to nie ja, albo to gady, albo to Matrix, albo to system, albo to coś. Nie. Ty, ja widzę po swoim życiu, po życiu innych ludzi, my jesteśmy w stanie tu na ziemi stworzyć swój własny raj. I po to wszyscy jak tu siedzimy, e, czy na warsztacie, czy wszyscy na ziemi, przybyliśmy na tą ziemię, aby dalej robić raj na ziemię. Jak już zrobisz raj, zrozumiesz wszystko, idziesz do góry, nie? Nie odbieraj też, idziesz do góry, ale idziesz też w inne światy. Nie odbieraj lekcji karmicznych, że jak miałeś karmę z Zenkiem, <laughs> to ten musisz też odrobić jeszcze z Frankiem, nie wiem, Kaziem i z innymi. Nie. Tu chodzi o wzorce zachowań albo wzorce myślowe. Masz uzdrowić e, relację swoją do pieniędzy, czyli masz poczuć się niezależny, a zwłaszcza w dzisiejszych czasach, kiedy e, jest bardzo, <clears throat> no dopiero się zaczyna, ale będzie bardzo, bardzo ciekawie, jeżeli chodzi o pieniądze, a w zasadzie o kryzys finansowy, e, to będzie wielka lekcja dla ludzi, tak? I jak ty się w tym czujesz? Szukasz rozwiązań. Cokolwiek się dzieje dookoła, szukasz rozwiązań. I te rozwiązania przychodzą, ale rozwiązania nie przychodzą z pozycji lęku, paniki czy depresji. One przychodzą z, pozy- z pozycji otwartego połączenia z energią źródła i kontaktu z samym sobą. No, to też jest ważne. Więc, ym, więc wszystko jest dobrze tak naprawdę. Jesteśmy w kolejnym procesie zwanym życiem na ziemi. Jest rok dwudziesty trzeci. Jest piękna pogoda tutaj dzisiaj w Wisełce. Zaraz pójdziemy sobie łapać chwilę, tak? Ulotne chwile jak motyle. I kurczę, i możemy wszystko. Tak naprawdę możemy wszystko. A to słowo to jest tylko słowo. Ważny to jest mechanizm, nie? Mechanizm działania, mechanizm działania. A ty zarządzasz swoją energią i ty jesteś menadżerem albo dyrektorem, albo reżyserem swojego życia, nie? E, więc zobacz, jaką sztukę grasz i czy ty grasz i kto tobie też pisze scenariusz, nie? Czy sam sobie, czy wrzucają inni partnerzy, rodzina, szkoła, systemy polityczne. Wiecie, teraz jest transformacja i absolutnie nie radzę trzymać się starych schematów, bo one upadną, a wtedy można się naprawdę zdziwić, nie? Także co? Wszystkim, którzy nas słyszą, e, wielkie oklaski, wsparcia też w ich procesach życiowych. Dziękuję bardzo. <laughs>